Obowiązkowe ubezpieczenie dla e-hulajnóg być może już niedługo. 23 grudnia 2023 roku wejdzie w życie dyrektywa Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej w sprawie ubezpieczenia OC dla mikropojazdów. Czy obejmie ona również elektryczne hulajnogi?
Choć dyrektywa unijna nie obejmuje na razie ich w swoim zakresie, nie oznacza to, że w najbliższym czasie to się nie zmieni. Niemcy, Francja, Niderlandy i inne państwa już wprowadziły obowiązkowe OC dla mikropojazdów, więc wprowadzenie takiego ubezpieczenia dla e-hulajnóg dyrektywą wiele by już nie zmieniło. W Polsce jest ono dobrowolne. Popularność hulajnóg stale rośnie i jest szczególnie wysoka w przedziale wiekowym 18-24 lata. Młodzi ludzie coraz częściej sięgają po ekologiczne rozwiązania. Jak twierdzą eksperci, obligatoryjne ubezpieczenie OC dla elektrycznych hulajnóg może przynieść wiele korzyści w przyszłości. Obowiązek jego wykupienia będzie najpewniej leżał po stronie operatora usługi.
Problem ubezpieczenia pojazdów, urządzeń, które poruszają się po naszych drogach, to nie jest nic nowego. My od wielu lat jako kraj borykamy się z rowerzystami, którzy są sprawcami wypadków drogowych, którzy powodują uszkodzenia mienia u innych uczestników ruchu drogowego. I tak naprawdę przez wiele, wiele lat można było uzyskać odszkodowanie, jeżeli ten sprawca jadący rowerem miał ubezpieczenie mieszkania, miał ubezpieczenie piwnicy i z tych środków można było odzyskać odszkodowanie. Czy to o to chodzi? Czy ta kwestia nie powinna być prawnie uregulowana? Każde urządzenie, które powoduje, że uczestnik ruchu może przemieszczać się po jezdni, czy też po chodniku, w sytuacjach, które przewidziane są w przepisach prawa, czy tą hulajnogą elektryczną, czy nawet zwykłą hulajnogą, monocyklem, na wrotkach, na rolkach i tak dalej, i wyrządza komuś szkodę, powinien ponieść tego konsekwencje. Dlaczego osoby, które są niewinne w tym przypadku, mają mieć dodatkowy wydatek finansowy, bo inny uczestnik ruchu nie gwarantuje tego odszkodowania. Tak to nie powinno wyglądać i myślę, że przynajmniej hulajnogi elektryczne, czy też urządzenia wsparcia ruchu, które również są urządzeniami bardzo często napędzanymi w sposób elektryczny, powinny jak najbardziej podlegać kwestii ubezpieczenia. Jak wspomniałem, poruszają się po jezdni, ale poruszają się też po chodniku. Po chodniku, gdzie nie zawsze stosują się do przepisów i poruszają się z prędkością znacznie większą niż powinni. Powinni się przemieszczać z prędkością mniej więcej chodu pieszego, a przemieszczają się z prędkością 20-25 km na godzinę, co powoduje, że jest to prędkość kilkakrotnie, można powiedzieć 7-8-krotnie szybsza niż poruszającego się pieszego. Pieszy się nie spodziewa takich urządzeń na chodniku. Dlatego jestem za tym, żeby wprowadzać ubezpieczenia również na te pojazdy, na te urządzenia.